Czemu jesteście zmieszani i dlaczego wątpliwości budzą się w waszych sercach? Z Ewangelii Świętego Łukasza, rozdział 24, wiersz 38. 24 kwietnia. Czwartek w oktawie Wielkanocy. Bez lektury Pisma Świętego każda refleksja jest zwykłym bełkotem. Gdy tracimy oryginał jakiegoś ważnego dokumentu jak akt urodzenia, świadectwo dojrzałości czy testament, to mamy wątpliwość, czy kiedykolwiek kopia zastąpi oryginał. Gdy tracimy dane na twardym dysku w telefonie lub komputerze, to mamy wątpliwość, czy można te dane odzyskać. Jezusowi nie zdążyli wypisać aktu zgonu, bo zanim nadszedł kolejny dzień roboczy, powstał z martwych i urzędnicy nie mieli ani ciała, ani powodu do wystawienia takiego dokumentu. W przypadku mistrza z Nazaretu nie ma obawy, że zmartwychwstałe ciało Pana to kopia oryginału. Gdy pokazał im swoje ręce i nogi, to uwierzyli, że nie jest duchem, ani kopią ciała, ale tym samym nauczycielem, z którym spędzili tyle czasu. Jezus przygotowuje nas na jeden, najważniejszy egzamin dojrzałości chrześcijańskiej. Jeśli go zdamy, nasze ciało, umysł, dusza pozostaną oryginalne, nigdy nie staniemy się kopią samych siebie. Odpowiedź na pytanie, czy wolimy oryginał czy kopię, jest chyba dość oczywista. Kopiowanie ksiąg w dawnych czasach wiązało się z przepisywaniem, co mogło wiązać się z ewentualnym błędem kopisty. Jedynie Pismo Święte jako jedyna księga tłumaczona na tyle różnych języków była kopiowana bez żadnego błędu. Kopiowanie dzieł sztuki zawsze kończy się jakimś fałszerstwem. Klonowanie zwierząt to też działanie dalece odmienne od zachowania oryginału. Dość ciekawym procesem jest kopiowanie cyfrowych danych. Nawet jeśli skopiujemy jakiś dokument, zdjęcie czy plik, to dopóki go nie zmodyfikujemy, to zawsze będzie to oryginał. Nawet gdy chcemy skompresować duży plik do małego formatu, to nadal będzie to oryginał. Żyjemy niestety w świecie kopii i to budzi w nas wiele wątpliwości. Często gubimy się w tym, co jest prawdą, a co fałszem. Często nie potrafimy odróżnić oryginału od kopii. Zmartwychwstały Pan, który ukazał się uczniom, rozwiewa ich wątpliwości.
Pozwala dotknąć swego oryginalnego ciała, zjada z nimi normalny posiłek i oświeca na koniec ich umysł, wyjaśniając, co miały znaczyć słowa, które wypowiedział przy cudownym rozmnożeniu chleba. Mesjasz będzie cierpiał i trzeciego dnia zmartwychwstanie. W imię Jego głoszone będzie nawrócenie i odpuszczenie grzechów wszystkim narodom. Wy jesteście świadkami tego. Świadek to znawca i stróż oryginału, a nie kopii. Jezus chce, byśmy byli Jego świadkami, a nie świadkami jakiejś kopii Jezusa. Jeden jest Pan niepodzielny, ale nieskończonej wielkości. Zmartwychwstały Mistrz nie ma ograniczeń ilości bajtów na dysku lub serwerze. Jest nieco jak internet, który wszystkich łączy i nic w nim nie ginie. Przesłaniem Ewangelii jest dar odkupienia z grzechów. Jezus zapłacił wielką cenę życia po to, byśmy uwierzyli w życie wieczne po śmierci, a nie wątpili w istnienie życia po śmierci.